Eluwa.
My już jesteśmy po urodzinach, zapomniałem nagrać wam streama.
No. No, my zapomnieliśmy nagrać streama, już jesteśmy po urodzinach u Michała. Nagrywamy to razem, przedstaw się Michał. U mnie w kamerze, a ja u ciebie.
Siema.
No siemanko. No i już jesteśmy po urodzinach.
No.
Już wszyscy sobie poszli.
Tylko my zostaliśmy.
No sami, szkoda. No bo Filip szkoda, że się nie może na YouTubie pokazywać. No troszeczkę jakbyśmy zarobili, no to byśmy mu dali trochę pieniędzy.
No.
No bo
Widzowie. I my myśmy jeszcze byśmy trochę zostali.
nigdy nie wierzcie logopedom. One biorą pieniądze od nas.
Widzowie, my byśmy jeszcze zostali, ale tu tak Filipa bolało, że już nie chcieliśmy ryzykować tego po prostu.
No.
A więc to nie będzie już, to będzie stream, ale taki 10-minutowy, tak.
No, bo ja mogę same 10 minut nagrywać, no to idealnie.
No bo ja...
No to, ale, no to co robimy? Pozdrawiamy youtuberów? Dobra, no to ja pozdrawiam 7. ATS Crew,
Crew pozdrawiam też, pozdrawiam Urbixa, pozdrawiam Adiego, no ciebie.
Urbixa też pozdrawiam. Dlaczego, jakiego? Nie, mnie już pozdrowiłeś.
Aha, dobra, to pozdrawiam Urbixa,
No to ATS Crew, Urbix i jeszcze pana Śmietankę
Urbix, a też Urbix. Pan Śmietanka i jeszcze Norbikole.
Norberta.
I jeszcze tego,
Jak on się nazywa?
jeszcze Lachu,
No, Lacha,
jeszcze Dewa,
Dewa i Nejksioma.
Nexioma.
No, ale no to jest taki streamek, bo tylko że 10-minutowy.
No. No ile to już trwa?
Nie, o 2 minuty.
2 minuty.
Dobra. Także no jesteśmy po urodzinach, no.
Dobra. No.
Także trzeba troszeczkę tutaj się poruszać. Troszeczkę się rozciągnijmy. Pokażemy wam, jak się piłkarze rozciągają z daleka trochę. Zobaczcie. Tak trzymają. Jedna noga, druga noga.
Druga.
I potem tak robią.
Czekaj, tego. Jedna noga.
Czasami i jeszcze tak robią. Zobacz.
O Jezus. No bo jeszcze tak robią.
Oj. Jeszcze tak. Ale widzowie. No taki streamek mały, nie?
No i jeszcze robią tak.
Wiadomo.
Tak bramkarze robią.
Widać. A tak robią bramkarze.
I tak piłkarze też mogą.
No a właśnie, ale widzowie. No ten. Musieliśmy no zrobić tego streama.
Zakon. Dobra, to wam, to jeszcze jest jakiś stół, to pokażę wam kawałek. Chodź, Adi.
No pokażemy kawałek tortu.
Bo my już trochę zjedliśmy.
Jeszcze. No to cięcie robię. Widzowie, zobaczcie. No to są resztki tortu.
Tortu. To są, widzowie, to są resztki tortu. Nie widać.
To są nasze cząstki. Ja zabiorę sobie jedną może.
Dobra.
A ja będę bitą śmietanę.
Dobra.
Tak.
A no dobra. Jeszcze wezmę to sobie. Ostatnie.
Ja będę to był taki streamek. Zobaczę, ile to trwało. Dobra.
3 minuty u mnie.
Nie.
10 minut to będziemy nagrywać.
Albo skrócimy do 9.
No to ci będą.
No bo 9 to trochę tak.
No to jeszcze 5 minutek.
No widzowie, a wiecie, widzowie,
A jeśli byście chcieli takie odcineczki u nas na kanałach, a w tym
a wiecie czemu do 9? No bo jak w grę?
do 9 minut, no bo ten.
Nie no, no bo z innego powodu. No bo my tak nie będziemy wiem co robić, nie? Ale jak ja gram jakąś grę, to tak długo, nie?
Uuu, to było ładne, widzowie, widzieliście? Jak nie, no to no szkoda, jak tego nie widzieliście.
Nie no, za długa.
Widzowie, robimy cięcie. Także widzowie, ten streamek będzie 9-minutowy jednak.
No.
No bo tak stwierdziliśmy, no bo takie coś.
No ile u ciebie to już trwa?
U mnie trwa tak.
U mnie 5 minut już.
U mnie też 5 minut. Dobra, ale widzowie, no 4 minutki.
Jeszcze 4 minuty. Bo a wiecie czemu jeszcze z drugiego powodu? Bo już jest trochę chłodniej.
No właśnie, ale widzowie, no pozdrawiam też tego Filipa, który teraz poszedł do domu, on ma przy torach, a tam są gdzieś tory, nie?
No, a wiecie czemu z innego powodu poszedł?
Więc...
Bo go tu tak bolało.
No bo on chyba naciągnął mięsień. Albo źle stanął tak bardzo i go tutaj zaczęło bardzo boleć.
No, ale widzowie, lepiej, żeby go przestało. Filip, jak dasz, to życzę ci, żeby cię już to nie bolało.
Filip, jak to oglądasz? Ja też. Jeszcze się pomodlę za ciebie, żebyś...
I żeby... No ja też.
Bo jak złapała cię kontuzja, no to jeszcze raz. Dobra, się pomodliłem, nie?
No.
Niech... Ksawier, napisz pozdro dla Filipa, to piszcie pozdro dla Filipa, u mnie i u Michała.
Dla Filipa. To przypniemy wam serduszko, przypniemy wam serduszko.
No właśnie. Przypniemy. I napiszcie, z czego mam nagrać na Xboxie.
No ja też.
Wybieram ten. Macie do wyboru Minecraft, FIFA 18, 19, ten.
A wy widzowie macie do mnie u wybór Minecraft, FIFA 19,
U mnie FIFA 15, 16 i Demo 2017.
18, 17, 16, 15.
Nie no, Demo 2017 nie, tylko auta.
I Forza Horizon.
No, u mnie też Forza Horizon.
Czekaj.
I Forza Horizon.
Ale widzowie, no już jest po urodzinach.
Dobra, jeszcze 2 minuty. Dobra, jeszcze 2 minuty, bo my chyba do 10 nie wytrzymamy.
Nie wytrzymamy.
Dobra, to będzie 10.
No 10.
A jak chcecie, że... Widzowie, przepraszam was za to, ale jutro za to nagram po południu tak odcinek może z Adim.
Ej. No, albo sam.
Sam.
Nie no, nagramy razem.
No razem nagramy takie, nie wiem z czego. Napiszcie, macie do wyboru z FIFA 19 i z Forza Horizon. A jak FIFA 19 to 2 mecze, nie?
No właśnie, albo kariera. U mnie będzie...
Kariera.
Ej, głosujcie, piszcie w komentarzach, czy ma być takie auta, czy takie auto Forza Horizon i też i inne auta, czyli Forza Horizon, czy FIFA 18, 19, 17, 15.
Forza. No. No. Bo tu ludzie jadą, widzowie.
No właśnie. No właśnie. Ale ten.
Poczekajcie. Poczekajcie. Dobra, jeszcze 2 minutki.
Dobra. No.
Widzowie, jeszcze 2 minuty. Omg, widzowie.
Widzowie, ten stream, no to naprawdę.
Widzowie, ja wam pokażę, ile mam hajsu w tym. Ten, nie zapomniałem. Factory Tycoon.
Factor int.
Int. Zrobię wam cięcie. Bo jak będę tak długo, to bo to się 2 minuty akurat ten, nie.
No.
Ja mam, kurde, mi trochę zimno.
Widzowie. No mi też trochę zimno, widzowie, no ale no te urodziny były naprawdę fajne, no ale się skończyły, no. Bardzo szybko.
Ej,
Szkoda, że tak krótko.
ej, trochę, no.
To cięcie robię.
Jest, hej Siwo.
Widzowie u mnie. Proszę was, żebyście napisali pozdro dla Filipa.
9 minut. No, u mnie też.
To będzie nasz ten. Jak to się nazywa? Tradycja. O.
No.
Proszę piszcie takie rzeczy dla naszego kolegi, no bo go bardzo zaczęła boleć noga.
No właśnie.
Nie wiem dlaczego, nie mógł biegać, jak graliśmy w piłkę.
No. No właśnie.
No i źle się stało. Nie?
No ile...
Coś Michał, chłopaki są. Szybko do kraju. No. Sterczą tam.
I co?
Dobra. Widzimy? Ostatnia minuta nagrywania.
Ile to... Ej, mnie wywaliło.
To możesz nam już to wrzucić. Dobra, widzowie, już się będę żegnał. Także cześć ci patrzyłem. Pozdro dla Filipa. Yo.
No.